W piątek trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Mielnie miał miejsce groźny wypadek. Z informacji przekazanych przez rzecznika policji wynika, że nietrzeźwa mieszkanka Mielna wjechała w witrynę sklepową. Wiadomo, że w wyniku wypadku kilka osób odniosło obrażenia. Na temat zdarzenia rozmawialiśmy z komisarz Moniką Kosiec, rzecznikiem Komendy Miejskiej Policji w Koszalinie.
Komisarz Monika Kosiec, Komenda Miejska Policji w Koszalinie. Dzisiaj po godzinie czternastej otrzymaliśmy informację o tym, że w Mielnie przy ulicy Lechitów kobieta kierująca Renault wjechała w witrynę sklepową. Policjanci, którzy pracowali na, na miejscu zdarzenia, poddali tą kobietę badaniu na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu. Okazało się, że jest nietrzeźwa, ma dwa i dwa, dwa, dwie dziesiąte promila alkoholu. Ponadto ta kobieta została zatrzymana, na chwilę obecną przebywa w policyjnym areszcie. Jutro po wytrzeźwieniu usłyszy zarzuty, jakie, o tym zdecyduje po zgromadzeniu materiału dowodowego prokurator. Kobieta tłumaczyła się policjantom na miejscu, że wsiadła do pojazdu z automatyczną skrzynią biegów i zamiast hamulca wbiła bieg i po prostu wjechała w tą witrynę. To ją oczywiście ją nie usprawiedliwia z uwagi na to, że nie zachowała się nieodpowiedzialnie, jadąc nietrzeźwa.